Jeżeli ktoś jest szczęśliwym posiadaczem klawiatury AKAI MPK mini i chce w pełni skorzystać z możliwości tego urządzenia i z dołączonego oprogramowania, musi niestety zaopatrzyć się w program ilok License Manager i na stronie ilok założyć konto, stamtąd pobrać programik, zainstalować go na swoim komputerze i po zainstalowaniu dopiero będzie mógł aktywować i używać dołączone instrumenty. Program MPC Beats, jego rozszerzenia w żaden sposób nie są licencjonowane, wystarczy pobrać, zainstalować i już. I można korzystać bez problemu, zainstalować bez oporów. Inaczej sprawa ma się z dołączonymi wirtualnymi instrumentami. One niestety wymagają aktywacji i ta aktywacja może wydawać się troszeczkę skomplikowana i tutaj pewne aspekty chciałbym tej aktywacji omówić. Tak wygląda okno programu ilok License Manager po uruchomieniu. Należy się w tym programie zalogować podaną wcześniej na stronie przy zakładaniu konta nazwą użytkownika i wprowadzając hasło. Chwileczkę. I tak wygląda okno programu po zalogowaniu. Jak widać, tutaj mamy listę licencji, których ja jestem posiadaczem. To jest konkretnie, to są licencje otrzymane z klawiaturą AKAI MPK mini. I teraz wystarczy najechać na nią prawym klawiszem, kliknąć Activate i na bieżącym urządzeniu, które tutaj jest wyświetlone, te licencje zostały aktywowane. Po to, żeby one się tutaj wyświetliły, musimy je najpierw wprowadzić i zostaniemy w którymś momencie przy próbie na przykład uruchomienia któregoś z tych programów poproszeni o podanie tajemniczego kodu. Ten tajemniczy kod dostajemy po zarejestrowaniu produktu na stronie AKAI i ten kod można wpisać na przykład tu w programie i po wpisaniu te licencje otrzymamy je tu, wyświetlą nam się na liście i będziemy mogli je aktywować. I w tym wypadku jestem winien kilka uwag i ostrzeżeń. Aktywować te licencje można tylko na bieżącym urządzeniu, na którym się jest zalogowanym.
I tylko wtedy na tym urządzeniu, na którym te licencje są aktywowane, można tego oprogramowania używać. Chodzi o to, żeby po prostu użytkownik, który sobie takie oprogramowanie pobrał, żeby się nie okazało, że po pobraniu ten program działa w iluś kopiach. No niestety, to jest płatne oprogramowanie, należy na nie zapłacić. Za nie zapłacić. Kupując klawiaturę dostaje się troszeczkę to oprogramowanie troszeczkę taniej, ale normalnie to oprogramowanie jest sprzedawane i powiem tak, że jego cena tam czasami okazuje się dosyć wysoka i czasami okazuje się, że opłaca się kupić urządzenie tylko po to, żeby dostać dostęp do tego oprogramowania i do tych brzmień. Można aktywować tylko określoną liczbę tych programów. Proszę zwrócić uwagę, że w tym momencie po aktywowaniu tych instrumentów wyświetla się komunikat, że jedna z dwóch aktywacji została użyta. Jeżeli ktoś korzysta z dwóch komputerów, to teoretycznie może aktywować jednocześnie na dwóch komputerach. Przy próbie aktywacji na trzecim urządzeniu to się nie uda i zostaniemy poproszeni o zwolnienie licencji. Odbywa się to w ten sposób, że najeżdżamy prawy klawisz Deactivate, należy całą sprawę potwierdzić i otrzymujemy komunikat o deaktywacji oprogramowania i można z niego korzystać na innych dwóch urządzeniach. Tak naprawdę warunki licencyjne pozwalają na korzystanie na tylko jednym urządzeniu. Fizycznie jest to, jak widać, możliwe na dwóch. Dezaktywację licencji należy przeprowadzać zawsze przed utraceniem dostępu do urządzenia. Czyli jeżeli na przykład aktywujemy sobie taką, zainstalujemy ten program i aktywujemy na przykład na wypożyczonym sprzęcie, a później ten sprzęt oddajemy, to przed oddaniem należy taką licencję na tym sprzęcie deaktywować zawsze. Drugim takim przypadkiem jest reinstalacja systemu. Jeżeli cokolwiek się w systemie zmienia, na przykład w wypadku stacjonarnego komputera dodaje się jakieś urządzenie, kartę graficzną, kartę dźwiękową, to również należy przed tą operacją licencję dezaktywować. Jeżeli zajdzie konieczność reinstalacji systemu na skutek na przykład jakiejś infekcji komputera, czy coś takiego, czy awarii, również należy o tym pamiętać. W przeciwnym wypadku można utracić dostęp do tej licencji i nie pozostanie wtedy nic innego jak kontakt z supportem.
Siłą rzeczy nasuwa się tutaj pytania, co w wypadku zakupu używanego sprzętu, w którym ktoś już z tej jednorazowej licencji skorzystał? I powiem tak, jeżeli chodzi o klawiaturę AKAI MPK mini, to nie wiem. Natomiast zakupiłem używane urządzenie MPC Touch, to jest zewnętrzny kontroler, który współpracuje również z programem mpc beats, który jest tak naprawdę uboższą wersją programu MPC. I ten kontroler jest dedykowany do tego programu i w zasadzie bez tego programu jest bezużyteczny. Natomiast ja zakupiłem używane urządzenie, jestem zresztą kolejnym jego właścicielem. Cena nowego urządzenia w Polsce wahała się w okolicach 2600 zł, zdaje się. To urządzenie notabene w niektórych sklepach muzycznych jeszcze jest dostępne. Nie będę się wypowiadał na temat opłacalności tego zakupu. Dopłacając 1000 zł można dostać urządzenie, które posiada te wszystkie funkcje, ale może funkcjonować bez komputera. Tak więc tutaj należałoby rozpatrzyć kwestię. To jest bardzo fajne urządzenie, być może kiedyś o nim opowiem. Natomiast, tak jak mówiłem, do niego dołączona jest pełna wersja programu MPC i to najnowszej wersji. I przy zakupie tego urządzenia ja bez problemu, bez żadnych kłopotów, bez opłat za transfer licencji, bez kontaktu z supportem, tylko rejestrując to urządzenie jako kolejny właściciel, bez problemu uzyskałem dostęp nie tylko do pełnej wersji programu, ale również do instrumentów, które zostały do tego urządzenia dołączone. I powiem tak, gdybym ten program chciał zakupić oddzielnie, jak również te instrumenty, to zapłaciłbym dużo więcej niż za to urządzenie ze wszystkimi tymi programami. A nie ukrywam, że to urządzenie jako dedykowane specjalnie do programu MPC sprawia, że praca na tym programie jest dużo łatwiejsza i dużo szybsza. Jak jest w wypadku klawiatury MPK mini? Niestety nie wiem. Jeżeli ktoś ma za sobą takie doświadczenia, to bardzo proszę o podzielenie się tym w komentarzu pod filmem.